أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Chwała Allahowi, Panu Światów. Niech najpiękniejsze modlitwy i najczystsze pozdrowienia będą dla naszego ukochanego proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, dla jego rodziny, towarzyszy i wszystkich, którzy podążają jego ścieżką do dnia sądu. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj obchodzimy jedno z, najwię- z największych świąt islamu, Kurban Bajram, czyli święto ofiarowania. Jest to dzień wdzięczności, poświęcenia i oddania czci Allahowi subhanahu wa ta'ala, dzień dzielenia się dobrem i jedności wśród muzułmanów. Święto to przypomina nam o wielkiej próbie, jakiej został poddany prorok Ibrahim alaihi salam. Allah nakazał mu złożyć w ofierze swego ukochanego syna Ismaila alaihi salam. Kiedy Ibrahim i Ismail okazali pełne posłuszeństwo i gotowość do spełnienia tego, tego rozkazu, Allah w swoim miłosierdziu zastąpił Ismaila barankiem. Allah Wszechmogący mówi w Koranie: a kiedy obaj poddali się całkowicie woli Boga i kiedy On rzucił go twarzą na ziemię, zawołaliśmy do Niego: Abrahamie, widzenie senne wziąłeś za prawdę. W ten sposób nagradzamy czyniących dobro. Zaprawdę to jest doświadczenie oczywiste i okupiliśmy go wielką ofiarą. To wydarzenie jest dla nas lekcją całkowitego oddania się Allahowi i Jego woli. Uczy nas, że prawdziwa wiara polega na pełnym zaufaniu do Stwórcy i gotowości do poświęcenia dla Niego tego, co kochamy. Drodzy wierni, Kurban Bajram to nie tylko czas składania ofiar, ale także okazja do czynienia dobra. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział: żaden czyn syna Adama nie jest w dniu ofiarowania milszy Allahowi niż przelanie krwi ofiarnego zwierzęcia. Zwierzę to przyjdzie w dniu sądu ze swoimi rogami, kopytami i, i sierścią, a jego krew zostanie przyjęta przez Allaha, zanim jeszcze dotknie ziemi. Dlatego czyńcie to chętnie i z czystym sercem. Złożenie ofiary jest symbolem naszej pobożności i wdzięczności wobec Allaha. Nie chodzi o samą krew czy mięso, ale nasze bogobojne serca. Allah mówi w Koranie: Ani ich mięso, ani ich krew nie dosięgną Allaha, lecz dosięgnie go wasza bogobojność. Drodzy muzułmanie, Kurban Bajram to również czas jedności i miłosierdzia. Jest to moment, w którym powinniśmy pamiętać o naszych rodzinach, sąsiadach, ubogich i potrzebujących. Islam nakazuje nam dzielić się radością i wsparciem, aby nikt nie, nie czuł się samotny ani opuszczony. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: nie jest wierzącym ten, kto zasypia syty, podczas gdy jego sąsiad jest głodny. Dlatego podzielmy się naszą ofiarą. Wesprzyjmy ubogich, odwiedźmy naszych bliskich i wybaczmy sobie nawzajem. Niech ten dzień będzie dniem miłości, pokoju i braterstwa wśród nas. Drodzy wierni, pamiętajmy, że Kurban Bajram to także dni takbiru chwała Allahowi. Od świtu dniu Arafat, dziewiątego Zulhidża, czyli od piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, do zachodu słońca w czwartym dniu Bajramu, trzynastego Zulhidża, dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, powtarzajmy często Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Niech Allah przyjmie nasze modlitwy, ofiary i dobre uczynki. Niech nas obdarzy błogosławieństwem, przebaczeniem i szczęściem w tym świecie oraz w życiu przyszłym. Życzę Wam wszystkim błogosławionego i pełnego radości Kurban Bajram. Amin. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.